Siemanko ziomale, witam was bardzo serdecznie. Już na początku filmu chciałbym was przeprosić, że nic się nie pojawiało przez prawie miesiąc. Było to spowodowane troszkę moim lenistwem, troszkę, że no jest szkoła, trzeba się uczyć, chociaż się nie uczę, <laughs> ale okej. Ale jest szkoła, trzeba wstawać dosyć wcześnie. I to by były chyba takie główne powody, dlaczego nic się nie pojawiało. Nagrywałem już coś, próbowałem coś nagrać, ale nie wyszło, bo tam jakiś fail był i tak dalej, i tak dalej, więc to kompletnie się nie nadawało, żeby to wrzucić. Ale dzisiaj nie o tym filmiku, co ja gadam. Dzisiaj koniec edycji 7 z Hardcore SKKF-a. Tak, no dosyć szybko ta edycja minęła, ale to głównie ze strony administracji, ponieważ no, zwalili tą edycję, nie dopracowali jej, było pełno bugów, no i po prostu się nie dało grać. W tle widzicie, jak się tak bawiłem troszkę na spawnie, bo jest taka arena PvP, PvP, gdzie się można bić. No i tak w sumie celowo się deadnąłem, zabiłem, żeby no właśnie zakończyć tą edycję. Już nic nie mam, tylko jeszcze tam w gildii jakieś tam sety, ale już pewnie tego i tak nie ma, bo gildia wygasła. I tak, nie wiem, o czym tu jeszcze wspomnieć. Aha. Na początku filmików na tym kanale mówiłem, że będzie serial właśnie z 7 edycji, ale chyba były 3 filmiki z tej edycji, więc przepraszam was za to. <clears throat> Postaram się, żeby na 8 edycji tak nie było, żebym coś wrzucał tak aktywnie. Chciałem wam jeszcze podać kordy skrzynki, w której będą rzeczy dla was, ale no nie pomyślałem o tym, jak szedłem na spawna, dopiero na spawnie o tym pomyślałem i już po prostu nie chciałem się znów wracać do tej bazy, bo to ponad 4000 klatek. Jedynie co to mogę wam podać kordy gildii w opisie i możecie sobie tam iść i zobaczyć, bo tam naprawdę było mnóstwo setów. Co prawda zużytych, ale no ile to tam 9-12 leveli za naprawienie i już się ma, tak? Więc myślę, że się opłaca, ale no jest koniec edycji, więc <laughs> raczej się nie opłaca. I tak, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, jeszcze raz was przepraszam. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć.
Eyes wide open with my mind on some change, and the nights go fast, so we fight for the day. When I see what I see, I just can't believe how our shortfalls can shape our motives. They're turning our mistakes into our vultures. So if we eat or if we starve, we still go.